Jak działa ProPicks A I od InvestingPro? Dziś przyjrzymy się temu szczegółowi, ponieważ wiele osób mnie o to pytało i wiele osób ma co do tego wątpliwości. Przede wszystkim dostęp do tego uzyskuje się poprzez subskrypcję Investing, czyli InvestingPro. To znaczy samo Investing jest platformą darmową. To, co widzisz na ekranie, to Investing kropka com, platforma, do której każdy ma dostęp i jest darmowa. Służy do analizy akcji, E T F-ów lub czegokolwiek, co chcesz przeanalizować. Tutaj pojawia się raport, wszystkie szczegóły, ale InvestingPro idzie dalej i oferuje więcej informacji, a wśród narzędzi ma też ProPicks A I. Aby to uzyskać, musisz wykupić subskrypcję, która jest tutaj. Subskrypcja ma różne ceny w zależności od miejsca i możesz ją opłacić rocznie lub co dwa lata, ale najlepiej jest wybrać opcję co dwa lata, ponieważ wychodzi znacznie taniej, a żeby uzyskać wszystkie rekomendacje, które zaraz zobaczymy, najlepsza subskrypcja to ta Prop Plus. W opisie zostawiam Ci link, bo dzięki temu otrzymasz zniżkę oraz kod rabatowy, żebyś mógł z tego skorzystać. Teraz wyjaśnię Ci, jak to działa. Ta strategia, oparta na wielu modelach sztucznej inteligencji, polega na tym, że na podstawie różnych branż, różnych rynków i różnych strategii inwestycyjnych daje Ci, powtarzając się, strategie, które pozwalają inwestować w to, co chcesz, co miesiąc. Jak to działa? Najpierw wchodzisz tutaj do ProPicks Sztuczna Inteligencja. To właśnie pojawia się tutaj, a kiedy już się zalogujesz, wyświetlą Ci się wszystkie dostępne strategie. Następnie pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest wybrać rynek, w który chcesz zainwestować. Jeśli wykupisz najwyższy abonament, otrzymasz dostęp praktycznie do wszystkich krajów. Australia, Brazylia, Kanada, Chile, Dania, Francja, Niemcy, Hongkong, Indie, Indonezja, Izrael, Włochy, Japonia, Malezja, Meksyk, Polska, Arabia Saudyjska, Singapur, R P A, Korea Południowa, Hiszpania, Szwecja, Szwajcaria, Tajwan, Tajlandia, Turcja, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone. A teraz o co w tym chodzi? Otóż, jeśli znajdujesz się w Australii, klikasz tutaj i pojawią się strategie przeznaczone specjalnie na rynek australijski. Albo może nie jesteś w Australii, ale po prostu masz platformę, która pozwala ci inwestować w Australii i chcesz wypróbować tę strategię. Większość osób chce inwestować w Stanach Zjednoczonych, więc zrobimy przykład na Stanach Zjednoczonych, ale w zasadzie to działa tak samo we wszystkich krajach. Jeśli na przykład jesteś z Wielkiej Brytanii lub przebywasz w Wielkiej Brytanii, klikasz tutaj i pojawi się strategia dla Wielkiej Brytanii. A właściwie w tym przypadku trzy strategie. Każdy kraj ma inną liczbę strategii, w przypadku Stanów Zjednoczonych jest ich najwięcej. Teraz, gdy już wybierzesz kraj, w którym chcesz inwestować, tutaj ustawiasz jakby główny cel, czyli żeby podzielić według indeks, według sektora, według wartości, według zysku, według wielkości kapitalizacji i po prostu wybierasz tę, która najbardziej ci się podoba, albo po prostu, ponieważ nie ma aż tak wielu strategii. Na przykład tutaj jest sześć plus kolejne cztery na drugiej stronie, więc razem jest tylko dziesięć strategii. Możesz to łatwo sprawdzić tutaj i możesz się kierować głównie, jeśli chcesz, historycznym zwrotem, jaki dana strategia osiągnęła, albo jeśli wolisz tym, co jest najczęściej używane, co w przypadku U S A zazwyczaj jest tą strategią, która nawet nie pojawia się tutaj wśród strategii, tylko jest wyświetlona jako pierwsza na osobnej zakładce, jakby była wyróżniona, i to jest ta, która radziła sobie najlepiej w ostatnich latach. Zobacz.
Mają tu nawet projekcję na dwanaście lat i możesz w nią zainwestować, jeśli chcesz, albo możesz poszukać tutaj, jak mówiłem, według sektora lub według tego, co cię interesuje, albo na przykład akcje wartościowe tutaj, więc po prostu wybierasz tę, którą uważasz lub uznasz za najbardziej atrakcyjną, po prostu ją wybierasz. Dziękuję. Gdy wybierzemy strategię, tutaj Tech Titans, te najczęściej wykorzystuję w moich filmach i jej postępy zwykle śledzę, należy wejść w tę strategię. To, co się wydarzy i jak działają te strategie, to co miesiąc publikowana jest aktualizacja z informacją, jakie akcje są sprzedawane, a jakie kupowane. Na przykład jeśli spojrzymy na zeszły miesiąc, pierwszego listopada, tutaj było napisane, że akcje, które pojawiają się tutaj i są oznaczone jako dodać, należy dodać do portfela, a te oznaczone jako usunąć lub wyeliminować, należy usunąć ze strategii. Jak to działa i jak powinno działać według tego, co zbadałem i co strategia zaleca. Tutaj możesz wyszukać ten film i go obejrzeć albo przeczytać wszystko, co się tutaj znajduje. Zasadniczo we wszystkie akcje, w które inwestujesz, powinieneś inwestować taką samą kwotę pieniędzy. Więc każda strategia wskaże nam określoną liczbę akcji, na przykład w tej jest mowa o piętnastu akcjach. Zatem co miesiąc będziemy aktualizować ten portfel, ale niezależnie od tego, czy minie dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, czy dowolna ilość czasu, portfel zawsze będzie zawierał maksymalnie piętnaście akcji. Więc to, co powinieneś zrobić, to otworzyć kalkulator i musisz wziąć pod uwagę kwotę pieniędzy, którą zamierzasz zainwestować w ten portfel i podzielić przez liczbę akcji. Na przykład, jeśli chcesz zainwestować dziesięć tysięcy dolarów, dzielisz przez piętnaście, co oznacza, że w każdą akcję inwestujesz sześćset sześćdziesiąt sześć dolarów i sześćdziesiąt sześć centów. Tak samo z inną kwotą, jeśli to pięćdziesiąt tysięcy dolarów, dzielisz przez piętnaście i wychodzi trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy dolary i trzydzieści trzy centy na każdą akcję. To jeśli po prostu chcesz podążać za strategią dokładnie tak, jak ją przedstawiają, bo co miesiąc, pierwszego dnia każdego miesiąca dostaniesz aktualizację. Zobacz, pierwszego grudnia były to te. Tutaj mówili ci, że powinieneś dodać. Te, które pojawiają się tutaj, dodajesz po kolei do swojego brokera, a jeśli miałeś którąś z tych akcji z poprzednich miesięcy, to je usuwasz i tak właśnie działa ta strategia. Oczywiście nie gwarantują ci żadnego zysku, nie zapewniają, że na pewno zarobisz. To po prostu opiera się na sztucznej inteligencji i analizie historycznej, więc są to akcje, które mogą potencjalnie przynieść bardzo dobry zwrot. Jak ci mówię, to jest strategia, którą możesz stosować, jeśli po prostu chcesz wejść, kupić i sprzedać, ale nie jest to najbardziej zalecane, bo mimo że opiera się na A I, nie zawsze ma rację, nie zawsze przyniesie najlepszy wynik, bo trzeba pamiętać, że są rzeczy, których nawet dane liczbowe nie uwzględniają. To już bardziej kwestia nastrojów rynkowych, wiadomości i innych rodzajów ruchów. I w takim przypadku to nie jest brane pod uwagę.
Ale to, co możesz zrobić i co robi wiele osób, aby uzyskać jak najlepszy zwrot, to następujące. Jak już mówiłem, co miesiąc wypuszczają aktualizacje. A tak przy okazji, zanim wyjaśnię Ci, jaka jest właściwa metoda inwestowania i korzystania z tej strategii ProPicks A I, opowiem Ci też o jednej bardzo ważnej rzeczy, której niektórzy nie rozumieją. I chodzi o to, że kiedy zaczynasz inwestować w to, ważne nie jest, żebyś wszedł tutaj, gdzie są aktualne akcje i zainwestował we wszystkie, które się tu znajdują. Nie, musisz inwestować w akcje. W te, które są dostępne w danym miesiącu, to znaczy jeśli zacząłeś w grudniu, to chodzi o to, żebyś wybrał te akcje, które w grudniu zostały wskazane do inwestowania, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć akcji, jak widzisz tutaj, ale jak już mówiłem, tak naprawdę zawsze jest piętnaście akcji. Co się więc dzieje? Może być tak, że pięć akcji zostało dodanych w poprzednich miesiącach i jeszcze nie zostały sprzedane, a ponieważ dopiero co dołączyłeś do tej strategii, oczywiście nie powinieneś ich kupować, bo jeśli na przykład ta strategia kupiła te pięć akcji pięć miesięcy temu i są już na zysku pięćset procent, a ty wchodzisz teraz i akurat zaczynają tracić, to strategia pokaże, że zarabia na tych akcjach, ale ty nie możesz powiedzieć tego samego, bo nie wszedłeś w tym samym momencie, w którym strategia to zaleciła. Dlatego właśnie powinieneś zacząć w tym miesiącu, w którym dołączasz, z akcjami, które oni wskażą, a potem stopniowo będziesz dodawać lub usuwać akcje w przyszłości. Potem, w styczniu, jeśli powiedzą ci, żebyś usunął niektóre z tych akcji, to je usuwasz, a jeśli każą ci dodać nowe, to je dodajesz i w końcu przyjdzie taki miesiąc, w którym będziesz miał dokładnie te same akcje, które pojawiają się tutaj, te same piętnaście akcji. Teraz już ci wyjaśnię, jaka jest najlepsza metoda korzystania z narzędzia ProPicks w InvestingPro. To w zasadzie polega na tym, żeby wejść tutaj i zobaczyć ten raport, który nazywa się Pro Research. Po prostu wchodzisz tutaj miesiąc po miesiącu i robisz własną analizę. Najpierw tutaj wyjaśniają, dlaczego dana akcja została dodana do tej strategii, ale nie zawsze, albo nie możemy przez całe życie polegać tylko na tych informacjach. My, bazując na tym Pro Research, mamy już bardzo zaawansowane badania wykonane przez ekspertów i analityków, którzy się tym zajmują i przekazują Ci informacje dokładnie tak, jak są. Na tej podstawie możesz stworzyć własną strategię, korzystając ze wszystkich danych, które tutaj otrzymujesz, decydując, czy chcesz zainwestować w tę akcję, czy nie. To, co robi wiele osób, to po prostu bierze te informacje z tego raportu i zamiast inwestować we wszystkie akcje, które wskazuje ta strategia, możesz zobaczyć, które są najlepsze dla ciebie, czyli przeanalizować to poprawnie, a kiedy już to przeanalizujesz, wtedy przechodzisz do kolejnego kroku. Zobaczyć, czy warto, czy nie warto inwestować w tę akcję. Więc jeśli tutaj polecono dziesięć, po tym jak przeprowadzisz analizę i przejrzysz każdy raport, który ci przedstawiają, możesz z tych dziesięciu wybrać na przykład dwa. I może się okazać, że wybierając te dwa osiągniesz znacznie lepsze wyniki niż wybierając Wszystkie akcje, bo czasami może się zdarzyć, że strategia nie zadziała, ale akurat spośród tych dziesięciu trzy akcje były najlepsze i przypadkowo na podstawie swojej strategii i analizy wybrałeś właśnie te trzy i osiągnąłeś najlepszy wynik, podczas gdy inni mogli mieć miesiąc strat, a ty miesiąc zysku. Dlatego ważne jest, aby analizować w ten sposób i korzystać z tego. Powiedziawszy to, do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że ten film był dla ciebie pomocny, a jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw emoji dolara w komentarzach.